Oj, dawno tego nie było. Lecimy. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Solo Hero w Bloons Tower Defense 6. Dzisiaj kolejny Heroes, czyli na Striker Jones. Chcę rozegrać wszystkich. Ja wiem, że te odcinki są wyjątkowe, bo bardzo ciekawie one wyglądają. To w ogóle wyzwanie jest mega dobre, no bo nie wiadomo, jak to się wydarzy, co się tu w ogóle stanie nam w tej całej naszej gierce, bo tutaj się po prostu wszystko może wydarzyć. Gramy tylko i wyłącznie tym jednym herosem, to musi być nasz główny zadawany damage, oczywiście dla przypomnienia, o co chodzi w tym wyzwaniu, czyli naszym herosem gramy do rundy maksymalnej i sprawdzamy, który jest najsilniejszy, który sobie z tym wszystkim najlepiej poradzi. Zostało nam trzech herosów, jest to właśnie Striker Jones, Ezili oraz Sauda. Sauda? Nie, przepraszam. PSI. Z czego oczywiście PSI jest nie do wykonania w takiej standardowej gierce oraz Sauda no też będzie chyba nie do wykonania, bo tam będzie problem z badami, ale też oczywiście spróbujemy sobie do niej podejść. Zobaczymy, jak to nam się uda. Dobra, strzelimy sobie teraz tutaj automatyczne używanie skilla, czy jednak wolę farmy pierw? Nie, wolę chyba pierw farmy sobie szczelić, więc skupmy się na razie na farmieniu i miejmy nadzieję, że sobie jakoś z tym poradzimy. A, szczelmy oczywiście Gluganerka. Gluganer będzie bardzo dobry w tym momencie, bo on nam troszeczkę ułatwi tą całą naszą gierkę, będzie delikatnie łatwiej. Może nie jakoś mega łatwo, ale przynajmniej delikatnie będziemy mieli tutaj boosta dzięki temu, więc warto to oczywiście zrobić i miejmy nadzieję, że sobie z tym jakoś oczywiście poradzimy. To wyzwanie będzie mega ciężkie. Dajmy w ogóle speeda troszeczkę większego, bo myślę, że to nam się zdecydowanie przyda. Ja będę automatycznie używał tej naszej umiejętności, żeby ona cały czas leciała. No bo wiecie, czym będę ją częściej używał, tym lepiej dla mnie, tym mniej tego życia stracę, a na pewno, no stracę tego życia dużo, stracę tego życia na pewno dużo. No tutaj się nie da inaczej, tu się inaczej po prostu nie da tego zrobić. Wiadomo, że będę miał mega wielkie problemy z wygrywaniem tego, ale no zobaczymy, może jakoś sobie z tym jakoś tam poradzimy przynajmniej, no mam nadzieję, że tak. Oczywiście specjalnie buduję go w ten sposób, żeby nie wpływał on na damage, czyli on ma nie zadawać obrażeń, on ma spowalniać, on ma mi pomagać na wszystkie możliwe sposoby, ale sam z siebie on nie ma zadawać żadnych obrażeń. To jest mega, mega ważne, żeby on nam nie pomagał odnośnie damage'a. Zresztą jak widzicie, ma ciągle 0, więc wszystko jest jak najbardziej w porządeczku. Dobra, ale ja myślę, że ja potrzebuję się zacząć powoli boostować, tylko nie wiem, czym najlepszy byłby dla mnie boost. No myślę, że chyba wioska jest wymagana wręcz w tym momencie już. Pomijam to, że Kamo jest tutaj, ale tu chodzi bardziej mi o speeda, żeby delikatnie zwiększyć swoją szybkość, to będzie bardzo ważne.
Więc teraz pierwsze co zwiększymy sobie szybkość, czyli jednak pójdziemy w to pierw. Ojejku. Dobra, pójdźmy pierw w speeda. Pierwszy to speed. Troszeczkę zwiększymy swoje jakby możliwości, swoje obrażenia, bo to jest też mega, mega istotne. Teraz idziemy od razu pod camo, żeby jednak bić każdy możliwy rodzaj. No i zobaczymy, co z tego będzie. Czy sobie z tym jakoś poradzimy? No już powoli, jak widzicie, coś tam dajemy radę, coś tam jesteśmy w stanie tutaj się wybronić. Oczywiście dbamy tak samo o naszą ekonomię, bo to jest mega ważne. Bez ekonomii tego nie wygramy. Oczywiście pamiętajcie standardowo, piszcie w komentarzu w tym momencie, do której rundy według was Striker Jones jest w stanie dotrzeć jako solo hero według naszych dobrze znanych oczywiście reguł naszej zabawy. Do której rundy według was, według ciebie on jest w stanie dotrzeć. Czy pobije wszystkich pozostałych, czy też będzie takim oto średniakiem tam na samym końcu odnośnie swoich możliwości. Zaraz użyczymy sobie jeszcze, no, alchemika. Alchemik będzie nam wpływał na grę, bo on będzie nas boostował lekko, znaczy będzie, no, atakował. Alchemik będzie atakował delikatnie i tutaj na to nic niestety nie mogę poradzić, więc boostuję go tylko w ten sposób, że dam mu górną ścieżkę, nie będę boostował żadnych innych pozostałych, żeby jakby wprost nie wpływało to na nasze obrażenia. No ale mówię, innego pomysłu nie mam, nie mam innej możliwości w ogóle, żeby to rozwiązać, więc to musi wyglądać w ten właśnie sposób, żeby to przynajmniej jakkolwiek można było wykonać. Teraz tak, czekamy ze skillem, w tym momencie go używamy i liczymy, że to wybronimy. Mam nadzieję wielką, że to wybronimy, wiecie co? Chyba mały supporcik jest nam potrzebny. Strzelamy supporta, zdecydowanie. Ojojku! Niepotrzebnie go stawiałem. Niepotrzebnie go postawiłem. Ja to wybroniłem. Ej, dobre, dobre. Z tego się nie spodziewałem. Szczerze powiedziawszy, tego się nie spodziewałem, że ja to będę w stanie jakkolwiek wybronić. Serio, nie spodziewałem się <laughs> tego, ale bardzo miłe uczucie. Bardzo miłe uczucie, że udało się to zrobić. O dziwo, daliśmy sobie z tym radę. A wydawało mi się, że to będzie takie wyzwanie, które mnie po prostu zablokuje w tym momencie i nie będę w stanie już nic tutaj całkowicie wykonać. Ale spoko. Idźmy teraz tutaj delikatnie do przodu. Pamiętajmy, że z każdą rundą on też leveluje, więc tutaj będzie mi coraz to łatwiej. Więc to nie jest tak, że ja w tym momencie jakby wydaję pieniądze bardziej na farmy i tracę na tym. No nie. Nie tracę na tych farmach, bo on zdobywa expa, a ten exp jest bardzo ważny, bo jego każdy pocisk jest silniejszy. Tutaj widzicie, zwiększony attack speed and nasza umiejętność ma większy pierce damage i większy stun. To jest mocne, to jest oczywiście mega, mega mocne, więc nie ma co ukrywać. Warto, warto, warto to wszystko tutaj oczywiście używać, wszystko boostować. Trochę się boję tych ceramik, co tam lecą, prawda? Troszeczkę tego jest dużo na razie.
Tam sporo tego przechodziło nam. To jest problematyczne. Ta ilość, która nam przechodzi, jest naprawdę dla mnie problematyczna. Wiecie co? Ja potrzebuję się zboostować. No wiadomo, jak się muszę zboostować. Potrzebuję speeda. Jako że gram tylko i wyłącznie na tą jedną jednostkę, to ja potrzebuję zdecydowanie zwiększyć swojego speeda do bicia wszystkiego, co tutaj się nam pokazuje. Jak tam będzie z tobą? Jak tam będzie z tobą? Mamy stuna jak coś, mamy stuna, więc jak będzie blisko, rzucamy stuna i liczymy na wygraną. Stun, pięknie, o to właśnie chodziło. O to chodziło. Potrzebuję zdecydowanie jak najszybciej zdobyć sobie tego oto. Ojejku, teraz będzie ciężko. Teraz będzie ciężko. Zróbmy to w ten sposób. Sprzedajemy jedną farmę tylko po to, żeby zdobyć to już w tym momencie. Żeby już w tym momencie mieć tego speeda, bo ze speedem damy radę. Ze speedem to wygramy. Dobra. Spowolnieni delikatnie. Speed, okej, super. Mam teraz szansę. Ze speedem mam, według mnie, ze speedem mam szansę. Jeśli jeszcze złapię umiejętność tą, to będzie jeszcze lepiej. To nas pokonuje. To nas pokonuje. To, co tam leciało, to zdecydowanie nas niszczy. A my tego nie chcemy. My chcemy to jeszcze wygrać. Próbujmy jeszcze raz. Tym razem szybciej sprzedam, szybciej to zbuduję, żeby to już nam się ładowało od samego początku. Dzięki temu zyskam te kilka sekund bardzo ważne, żeby jednak móc od razu się zboostować. Bo to przez to tak naprawdę przegrałem, że nie miałem tego boosta od razu instant. A to jest ważne, żeby ten boost od razu był. Więc w tym momencie on już jest. Damy jeszcze instant używanie tej umiejętności, no bo ja zapominam o tym po prostu. Ja o tym po prostu zapominam ciągle, a jednak chcę ją mieć non-topper odpaloną. I teraz mamy speeda, mamy wszystko, musimy to w tym momencie już wygrać. No nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji. To już jest wygrana, no o to chodzi, o to właśnie chodzi. Dobra, boostujemy się dalej już do końca. Nie musimy już pilnować nic. Chociaż... Oj, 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 oj. Nie, nie. To było mocne, to było mocne, to co tam szło, to nas by pokonało. To by nas też pokonało. Potrzebuję stunować Moaby, spowalniać Moaby. To nam wystarczy. I to strzelamy. Strzelamy w takim razie boosta do Gluganera, żeby spowolnił on jeszcze bardziej Moaby. Zyskamy znowu kilka sekund dzięki temu, więc zdecydowanie to chcemy. W tym momencie nie macie żadnych szans. Nawet się chyba nie muszę na to patrzeć, możemy grać na tym wielkim speedzie, może razy 5 wystarczy nam w tym momencie. Może już nie przesadzajmy z tym speedem razy 10, no bo troszeczkę jakby sam się proszę o przegraną, a jak dobrze wiecie, nie chcę płacić za powtórkę. No bo nie mam z czego tak naprawdę.
Temu też nie chcę płacić za powtórkę, więc muszę to tak rozegrać, żeby faktycznie sobie z tym poradzić. Idealnie, żeby to wszystko nam się ułożyło. Oby to wszystko się <laughs> udało i bez większych problemów, żebyśmy to wygrali. Więc czas w takim razie na farmy. Boostujmy dalej faremki. Na razie chyba nie muszę już nic innego strzelać. Tak mi się wydaje, że to, co mam w tym momencie, powinno nam przez jakiś czas wystarczyć. Przynajmniej tyle, żeby zbudować jedną farmę w pełni. Jak zbudujemy tą jedną farmę w pełni, nasz przychód będzie na tyle wielki, że będziemy w stanie wszystko już budować, co tylko nam się wymarzy, zamarzy i już powinno być zdecydowanie lepiej wtedy. Na to liczę, na to bardzo mocno liczę, że faktycznie wraz z tym zbudowaniem będziemy naprawdę mogli sobie tutaj pozwolić na bardzo, bardzo dużo. Teraz właśnie, w tym momencie. I teraz uwaga, leci nasz BFB. Czy BFB ma szansę z nami, żeby nas pokonać? No chyba niekoniecznie, chyba niekoniecznie. Jeszcze nasz zasięg, jakby się jeszcze zwiększył nasz zasięg jeszcze bardziej, to już w ogóle byłoby miodzio, ale no i tak czy siak, jak widzicie sami, dajemy radę. Dajemy i tak czy siak sobie radę, chociaż nie ukrywam, że jest dosyć tak niebezpiecznie ciągle. Tak na granicy gramy naprawdę tak bardzo mocno na granicy możliwości i to jest taki to jest problem, to jest spory oczywiście problem, ale liczę na to, że sobie jakoś z tym poradzę. Może gdybym strzelił jeszcze tego tutaj, może być ok, może być ok, może to nam wystarczy w tym momencie. On teraz bardzo szybko będzie strzelał te spowolnienie i może to spowolnienie nam wystarczy w tym momencie. Ta ilość spowolnienia nam może w tym momencie już po prostu wystarczyć. Widzicie sami, ile ja w tym momencie już zarabiam. Jedna runda praktycznie to jest dobudowanie kolejnej farmy. No półtorej rundy do dwóch rund maksymalnie. To jest kolejna farma zbudowana pod naprawdę wielkie zarabianie. I później leci już tylko i wyłącznie coraz to szybciej. Więc tutaj zdecydowanie, jak już zdobędziemy wszystkie cztery farmy, idziemy w to, co potrzebujemy najbardziej. Czy ja to w ogóle mam tą modyfikację? Nie mam tej modyfikacji! Czemu ja jej nie wgrałem? Wait, może to jeszcze mogę uratować. Dobra, udało się w jakiś sposób wyjść z gry, dograć modyfikację i mamy Sun God Village. Bardzo fajnie, tylko się już bałem, że będę musiał zaczynać od nowa. <laughs> Jest naprawdę późno w nocy i tak się troszeczkę już zląkłem, że ja i nie uda mi się chyba tego nagrać już, bo naprawdę już jest tak późno, że ja już tak naprawdę powinienem w kimkę pójść, no ale czego się nie robi dla was tutaj oczywiście. Chcę zachować daily i chcę, żeby odcinek był jak najbardziej fajny i nie chcę zrobić czegoś bardzo, bardzo prostego. Więc chociaż jest późno w nocy, to i tak czy siak robię bardzo wymagające wyzwanie. Jak mówiłem, specjalnie dla was oczywiście. Więc mam nadzieję, że to docenicie łapeczką w górę zdecydowanie. Dziękuję każdej osobie jeszcze raz za każdą waszą aktywność, czy to komentarz, czy też właśnie owe łapeczki. A przypominam, że ktoś grywa w taką gierkę jak tutaj, Legends of Inleon, tu mam klanik tam i zapraszam serdecznie oczywiście SafemodTV. Pewnie się domyślacie, jakie to jest nazwa, chyba SafeMode. Nawet mam tutaj klan, chyba nazywa się, więc zapraszam serdecznie oczywiście. To nie jest żadna reklama, Safe Moders nawet. No, ale jak ktoś się odezwie do mnie na Discordzie, to oczywiście podam namiar w pełni. No, to nie jest żadna reklama, bo oczywiście po co miałaby ona być. Dobra, lecimy. Pierwsza nasza wioska jest Sun God Village. Boostujemy się dalej do góry jeszcze. W tym momencie nasz speed powinien być naprawdę olbrzymi. Powinniśmy nawet rozgramiać teraz wszystko, co tego się będzie pokazywało na mapie. Bardzo fajnie. Teraz pójdźmy w ten oto upgrade, bo on nam pozwoli jakby usunąć już alchemika. A na tym nam zależy dosyć mocno, żeby się tego alchemika pozbyć, żeby on nie zadawał damage'a, żeby nie wpływał na naszą rozgrywkę. To jest bardzo ważne. W tym momencie już właśnie go nie musimy mieć, usuwamy naszego kumpla. Przy okazji jeszcze zbudujemy sobie górny upgrade i usuniemy wioskę i tak naprawdę już Gluganera również. Czyli górny, wszystko co potrzebujesz jest zbudowane, usuwamy i mamy w pełni zboostowanego kumpla. Jeszcze zrobimy pewnie ten oto upgrade'ik, żeby było jeszcze, jeszcze ciekawiej. Zboostujmy go oczywiście w pełni. No, busiki bardzo ładnie teraz na nim wyglądają oczywiście. I teraz automatyczne odpalanie skilli. I to jest ten moment, w którym nasz Striker Jones, czyli Biker Bone Skin, jest w stanie rozgromić już wszystko. Ale jak mówiłem, dodamy jeszcze buffy. Buff odnośnie Sub-Zero i Ice. Ice, nie, przepraszam, to jest Ice i chyba Glugunner? Nie, bez Glugunnera, bo Glugunner zadaje damage, zapomniałem. Glugunner ma damage. Dajmy to, dajmy to. Czyli te oto umiejętności, czyli też ta umiejętność z delayem? Tak jest delay delikatny. Jestem ciekaw, czy ten delay mnie nie pokonuje tak naprawdę w pewnym momencie. Co tutaj się wyprawia na tej mapie? Nie, czekajcie, wait, nie, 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 nie. Nie, zdecydowanie nie chcę tego. Nie chcę tego zdecydowanie. Zdecydowanie chcę grać bez tego. Bez tej wioski chcę grać. Zdecydowanie bez tej wioski chcę grać. Przynajmniej na razie. Przynajmniej na ten moment chcę zagrać bez tej wioski, bo wydaje mi się, że tam nic nie widać. Tam po prostu nic nie widać. Taki tam jest wielki speed. A tego po prostu bym nie chciał. Tego bym po prostu, najprościej mówiąc, nie chciał, żeby tak tutaj właśnie wyglądało. Więc teraz dajmy jeszcze dwie wioski. A to skille lecą. To skille tak hałasują. Właśnie tak myślałem, co tak hałasuje, tak dziwnie nawala tutaj. A to te skille są. Dobra. Używamy teraz umiejętność. Pierwsza umiejętność leci. Patrzymy się tutaj, żeby było do połowy.
I używamy drugiej umiejętności. W ten sposób mamy pełny speed. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Jakby to jedna taka wielka <laughs> linia leciała. Nawet nie kulki. Jakby to linia leciała taka. Tak to szybko on nawala. Tak on szybko strzela. I praktycznie on widzi całą mapę w tym momencie, więc naprawdę Striker Jones zyskał naprawdę na wielkiej mocy. Ale oczywiście życie sobie troszeczkę tutaj podładujmy. Myślę, że takie oto rozwiązanie jest bardzo dobre. Uwaga. Ej. On ma problemy tutaj. On ma tu problemy. On ma tu poważne problemy. Widzieliście sami. Naprawdę DDT mu prawie przeszło. Oj, coś czuję, że przez to chyba Striker Jones nie będzie jakimś kozakiem mega mocnym. Bo sami widzieliście, on praktycznie przegrał. On praktycznie przegrał już w tej rundzie. Ja już go nie mogę bardziej zboostować chyba. Co teraz myślę? Nie, nie mogę go bardziej zboostować. To są wszystkie możliwe boosty. On naprawdę przegrywa to. Masz bicie każdego rodzaju. Czemu to tak słabo ci idzie? Czemu ty aż taki słaby jesteś? Striker, o co come on? O co come on? Wiecie co, ja mu dam jednak Gluganera. Ja mu dam a propos Gluganera do wsparcia malutkiego, bo naprawdę nie chciałbym, żeby on przegrał. Naprawdę nie chciałbym, żeby on od razu mi przegrał. Chcę mu dać te kilka rund jeszcze ekstra. No wiecie, niech on się wykaże, niech on pokaże swoje możliwości. Jeśli ma przegrać, to przegra. No nic tutaj oczywiście nie poradzę. Ale jeśli ma chociaż minimalną szansę na wygraną, na dojście do rundy do 140, to jest runda, do której zawsze chcę, żeby każdy doszedł, to czemu mam mu na to nie pozwolić? Ale zobaczcie. Zobaczcie, jak DDT mu przechodzi. Tu nawet nie mówimy o szybkości DDT. Mówimy ogólnie o DDT, że ono naprawdę mu przechodzi. A pamiętajmy, co z tego, że on bije z bazuki. To nie ma znaczenia żadnego, bo ma wioskę, która daje mu bicie każdego rodzaju, więc de facto nie powinno to wpływać na to, że to są czarne sterowce. To nie powinno mieć żadnego wpływu. Jego damage jest bardzo słaby, pomimo posiadania oczywiście boosta od alchemika. Speeda pełnego od inżynierów. To jest ciągle mega, mega słabiutkie. Ej, naprawdę, jestem w szoku. Jestem naprawdę w szoku, że to aż tak słabo wygląda. No ale zobaczymy, może on się rozkręci. A nie, on ma już 20 poziom. On już ma 20 poziom, on się nie ma co rozkręcać. To już jest jego maksymalna forma. Zobaczcie, jak to DDT mu przechodzi.
Ja nie mam pytań, ja serio nie mam pytań. Jak to mu strasznie w tym momencie przechodzi? Ja naprawdę spodziewałem się, że to będzie lepiej wyglądało. A tak by the way, w ogóle, czy ty masz 555 do zbudowania? Niestety, to nie działa. A szkoda, chciałem właśnie zrobić odcinek odnośnie Safe Monkey też. Pokazać wam ją w wersji 555, ale nie działa to. Szkoda, wielka szkoda. Nie wiem, chyba że chcecie w ogóle, żebym powtórzył odcinek ze Safe Monkey. Wtedy możemy zrobić jeszcze raz odcinek z Safe Monkey, że zbuduję wszystkie piąte tiery i zobaczymy, jak to wygląda. Bo chyba też nie mogę tutaj jakby pójść dalej. Tak, nie mogę pójść, żeby mieć przynajmniej dwa piąte tiery w jednej małpce. No tak się nie da. Szkoda troszeczkę. Ale wiadomo, że modyfikacja cross-pathing sporo nam dodaje, ale ona też nie działa na każdą modyfikację. Część modyfikacji obsługuje cross-pathing oczywiście, ale nie każda, ale nie każda. Chyba nawet mniejszość obsługuje, tak mi się wydaje, tak naprawdę. No ale okej, okej. 114 runda. I naprawdę ja mam wrażenie, że zobaczcie, jak się pokazuje tylko DDT, to od razu ten Striker Jones leci za tym nie wiadomo gdzie, jak daleko. I to jest ciężkie, bo tak naprawdę my przez to mamy bardzo wielką przegraną możemy mieć i możemy tego nawet nie zdołać powstrzymać. Ale to ciekawe jest czemu, prawda? Zobaczcie w ogóle, jak to leci. Ledwo co. Dosłownie ledwo co to zatrzymujemy. Nawet chyba przeszło nam. Tak, plus 17. Przeszło nam. Nawet nam się przedostali. Ale słabo, ale słabo. Dwa razy, trzy razy bady. To nam chyba już przejdzie. To nam chyba już przejdzie, ale szkoda. No nic. Nic na to nie poradzimy. 119 runda. Kto z was obstawił tą rundę w komentarzu? To udało wam się, bo to jest właśnie ta runda, która nas pokonała. I tak czy uważam, że Striker Jones bardzo fajnie wypadł. Nie najlepiej, ma swoje mankamenty dosyć sporawe, ale i tak czy siak jest mega, mega przyjemną jednostką. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu i widzimy się w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Na razie, hej, hej, pa!